Damiana znajdziemy również treści współtworzone z innymi markami. I to jest zawsze super pomysł na podbicie zasięgów i trafienie do grupy ludzi, którzy być może jeszcze Cię nie znają, a są w kręgu Twojego targetowania. Dużą część kontentu Damiana tworzą treści lifestyle'owe. No i spoko. My jako naród jesteśmy bardzo ciekawscy, lubimy wiedzieć, co u sąsiada za miedzą, czy ten Passat nadal sprawny, czy może już nie do końca. Więc jeżeli nie masz problemu z tym, żeby dzielić się z ludźmi swoimi zajawkami i fragmentami z codziennego życia, raz na jakiś czas warto to zrobić. Brak zbędnych kombinacji. Większość materiałów nagrywana jest telefonem w bardzo dobrej jakości, a montaż jest na tyle nieskomplikowany, że ogarnie go każdy w prostych apkach na telefon. Prostota, ale również dbałość o różnorodne kadry. Brak u niego siedzenia za biurkiem w koszuli, jest za to dużo ruchu i nagrywanie w różnych warunkach. To jest to. I na koniec dwie turbo ważne rzeczy. Po pierwsze, napisy na każdych rolkach. Te zrobicie również w wielu darmowych aplikacjach. I na sam koniec, o bogowie królowie, memy. Wszyscy je kochamy, wszyscy je oglądamy i zazwyczaj mają najlepsze wyświetlenia, więc nie bójcie się wrzucać memów. I teraz wiesz niemal wszystko, jak on to zrobił, więc czerp z tej wiedzy, obserwuj nasze social media, bo już niedługo omówimy kolejne duże profile dietetyczne.